Dzień dobry moi kochani, dzisiaj spędzamy wspólnie dzień na kacu. Ostatnio odbyła się moja halloweenowa imprezka, mogę wam wrzucić kilka klipów. No i po imprezce, jak zawsze, jest ciężko. Syf. Pokażę wam, jak to wygląda. Syf tu, syf tu, syf tam. Ogólnie jest źle, ale nie da się być slay, aesthetic queen, healthy lifestyle every day. Po prostu nie da się, trzeba zachować jakiś balans, więc nie przejmujemy się, że dzisiaj wygląda to tak, bo w tym vlogu wrócimy sobie i tak do normalności, do mojej normalności, czyli porządku. Nic mnie tak nie stresuje jak ten bałagan, ale staram się nie myśleć o tym, bo łeb mnie boli. Ale to nic, to nic. Ogarniemy sobie moje życie razem, żeby wejść sobie w nowy tydzień już tak fajnie, spokojnie. Moje włosy. Tragedia, tragedia. Opowiem wam trochę o samej imprezie, bo moim zdaniem było zajebiście, bardzo fajnie się bawiłam. Zrobiłam imprezę halloweenową w sketchu, byłam razem z Werką przebrana za cheerleaderki, matching outfit z Bestie. I grałam swojego drugiego w życiu DJ seta. Nie musicie się martwić, nie będę DJ-ką, nie mam zamiaru nią być, ale uważam, że to jest jakaś taka fajna, dodatkowa wartość, jak robię swoją imprezę i nie jest tak, że po prostu jestem na tej imprezie, tylko daję coś od siebie. Ustawiam specjalnie właśnie tego półgodzinnego seta, specjalnie wybieram piosenki, żeby było zajebiście. Więc myślę, że to jest jakaś taka dodatkowa, fajna rzecz, którą robię. I podoba mi się to, ale no DJ-ką nie chcę zostać. Pokażę wam w ogóle moje wspaniałe słuchawki, które oklejam sobie zawsze sama, bo te kryształki trochę się tutaj nie trzymają, są przyklejone, naklejone gorąco, więc z bliska to nie wygląda zajebiście, ale z daleka różowe z kryształkami robią robotę. Fajnie było, jestem szczęśliwa, jestem zadowolona, wszystko wyszło tak jak chciałam. Muszę chyba częściej robić jakieś fajne imprezy, takie dziewczęce. Staram się tutaj upchnąć was gdzieś w tym syfie. Wiem, co zrobimy najpierw, bo zawsze chciałam tego spróbować, ale jakoś nigdy tego nie zrobiłam, więc spróbujemy sobie razem. Nalewamy zimną wodę do miski, dodajemy lodu i wkładamy tam twarz. To powinno nas obudzić. Mamy lód. 3, 2, 1. O. Ważne! Ale jeszcze raz.
Najgorsze jest pierwsze włożenie. Później jak już tak trzymam i próbuję rozluźnić twarz, to jest git. Czuję się pobudzona. Może tak nawet właśnie opuchlizna trochę zeszła. Ale zimno w twarz. Kolejna bardzo ważna część, czyli woda. Staram się pić wodę. Nie no, może już wiele razy Wam o tym mówiłam, ale ja mam ogromny problem z piciem wody. Po prostu nie byłam nauczona od małego picia wody i woda to nie jest coś, po co sięgam <laughs> tak naprawdę. Więc muszę sama sobie wypracować ten nawyk i po prostu mieć tą wodę pod ręką i realnie pić. Dodam sobie cytryny, będzie lepiej. I w ogóle w zeszłym tygodniu wpadłam w ogromną panikę, bo myślałam, że moje życie się kończy. Ponieważ przez 2 tygodnie notorycznie bolała mnie głowa i to tak, że miałam takie migreny, że nie byłam w stanie nic robić, niczym się zająć. Nie mogłam myśleć, nie mogłam siedzieć przy świetle, nie mogłam siedzieć na TikToku, bo było mi niedobrze, nie mogłam jeździć samochodem, nawet nie mogłam prowadzić, bo było mi niedobrze. I myślałam, że po prostu to jest skutek odwodnienia, że już po prostu przez tyle lat mojego życia nie piłam tej wody, że mój organizm się zbuntował i stwierdził, że żegnamy się z tym światem. Doszłam do tego, co było powodem mojego bólu głowy. Od 3 tygodni miałam w domu lilie. I lilie mają bardzo intensywny zapach. Ja zawsze, kiedy dostawałam lilie, no to nic mi się nie działo, było ok, ale wiecie, no one więdły po tygodniu, więc tak naprawdę nic mi się nie działo, no bo ten tydzień był ok. Ale w zeszłym miesiącu dostałam lilię od żaby, później te zwiędły i dostałam kolejne lilie w salonie, w którym robię włosy. Tamte zwiędły, stwierdziłam, że w sumie lilie zajebiście mieć w domu i pięknie pachniało i lila, lilie to są moje ulubione kwiaty, więc pojechałam na targ i kupiłam sobie lilię znowu trzeci tydzień pod rząd i później w połowie tego tygodnia dostałam jeszcze paczkę z perfumami Jean-Paul Gaultier i tam też były lilie, więc 3,5 tygodnia lilie były w moim mieszkaniu i ja codziennie budziłam się z bólem głowy i nie wiedziałam, dlaczego boli mnie ta głowa, dlaczego jest mi niedobrze, bo było mi niedobrze cały czas. Zadzwoniłam do mojej mamy, bo kojarzyło mi się właśnie, że nigdy w domu nie mieliśmy lilii i właśnie, a mój tata ma tak samo, jeżeli chodzi o zapachy jak ja, bo ja mam też tak, że nie mogę mieć niektórych perfum, bo po prostu jest mi niedobrze i właśnie boli mnie głowa i mam dokładnie takie same objawy jak przy tych liliach, że po prostu od niektórych zapachów takich bardzo słodkich, takich bardzo ciężkich jest mi po prostu niedobrze. I właśnie mój tata ma dokładnie tak samo, jeżeli chodzi o zapachy, jeżeli chodzi o perfumy. No i wracając w ogóle do całej historii, zadzwoniłam do mojej mamy, okazało się, że mój tata też tak ma i po prostu nie możemy mieć w domu lilii i bzu, bo bez też ma taki zapach intensywny i mojego tata też boli głowa i moją babcię też bolała głowa, więc ja mam po prostu tak samo. Trochę mi smutno, bo musiałam wyrzucić Piękne, świeże lilie na taras. Nie chciałam ich wyrzucać do kosza, więc stwierdziłam, że postawię je na tarasie. Smutno mi trochę. No ale czuję się dobrze. W sensie, wiecie, nie czuję się dobrze, bo mam kaca, ale czuję się dobrze, bo nie napierdala mnie łeb od zapachu. Wpadłam na genialny pomysł, po prostu genialny. Stwierdziłam, że zrobię rosół. Tylko problem jest taki, że nigdy w życiu nie robiłam rosołu. Rosół to jest coś takiego, co każdy powinien potrafić zrobić w kuchni, wydaje mi się. Także zamówiłam ze sklepu wszystkie potrzebne mi rzeczy i robimy rosół. Pierwszy raz mam przygotowane warzywka. Przeczytałam, że opiekana cebula jest bardzo dobra, więc zrobiłam to. Teraz gotuje mi się mięso i zaraz będziemy wrzucać warzywka. Zobaczymy. Żaby nie ma w domu aktualnie, pojechał na urodziny Kronkela. Ja zostałam w domu i koleś wróci do domu i zje sobie pyszny rosołek. Czy ja nie jestem wifey material? Chyba jestem. Przyszły ostatnio jakieś dwie paczki, więc zobaczymy sobie, co jest w środku. Paczka od Lancome, piękna Zendaya. I mamy tutaj dwa podkłady i dwa korektory. Fajnie, nie spodziewałam się w ogóle. Matte czy glow, który efekt wybierasz? Testuję sobie i zobaczymy. Chyba nie mam żadnego podkładu z Lancome, a słyszałam właśnie bardzo dobre opinie. I jeszcze jedna paczuszka, o, od Glow. I tutaj mamy właśnie chyba coś halloweenowego, z tego co pamiętam. Tak wygląda paczka. Boże, w paznokcie mi się to wszystko zaczepia. Liczne wałki. Okej. Dobra, czyli mamy tutaj taką kostkę.
Ale cute! Tutaj mamy taką kostkę i takie wałki dwa. I z tego możemy zrobić właśnie loki na noc. Albo takie duszki. To są duszki. I to są takie jakby mini turbany, które zawijamy sobie na koki. Okej, i po prostu, żeby fajne loki z tego wyszły. Czyli jak mam coś takiego, no to mogłabym teraz wsadzić to w to. Coś takiego i sobie tak bezpiecznie spać. Powiem wam, że stresowałam się tym rosołem, że w ogóle nie wyjdzie mi żółty <laughs> albo coś takiego. Ale mam nadzieję, że będzie dobry. Jeszcze nie próbowałam, jeszcze tak z godzinę trzeba pogotować. Ale jaram się bardzo. Mój pierwszy rosół. Do posprzątania zostały nam jeszcze dwa pokoje, więc już prawie, prawie done. Także teraz zabieramy się za to, umyjemy toaletę i wszystko. I zostanie tylko sypialnia i zjemy pyszny rosołek. Coś, co muszę jeszcze zrobić, to umyć buty po imprezie. Szybka zmiana outfitu na bardziej sportowy i idziemy z Goniusiem na wieczorny spacerek. Oczywiście muszę założyć bluzę i kurtkę, bo zimno, ale chciałam wam pokazać te leginsy. One są z AliExpress. Patrzcie, jak moja pupa w nich wygląda. I jakby nie jestem teraz napięta. A teraz napinka. Niezłe. W ogóle ostatnio zaczęłam więcej jeść przy tym, ile ćwiczę i jakoś tak o wiele bardziej mi się tutaj zaokrągliło wszystko. Więc nice. Zawsze miałam taki problem, że trenowałam dużo, a nie dojadałam, nie jadłam tyle, ile powinnam, żeby mieć takie efekty, jakie chcę. No ale teraz jest o wiele lepiej, odkąd mamy catering. Wiecie, co robimy teraz? Olaplex. Czy Olaplexu numer 3 używa się na czyste włosy, czy na nieczyste włosy? Nałóż sporą ilość od nasady aż po końce na nieumyte szamponem, mokre, wytarte ręcznikiem włosy. Trochę sobie je zmoczymy, ale kupiłam jakiś czas temu też coś takiego. To jest Olaplex numer 0. I widziałam na TikToku, że dziewczyny najpierw używają tego i na to nakładają Olaplex numer 3 i podobno to daje lepsze efekty. Ja i tak nie nakładam nigdy Olaplexu od nasady, bo mam włosy przedłużane i nie mogę, bo by mi się kapsułki zsunęły. Także u mnie lecimy od ucha w dół. Fajnie. Związujemy w koczka.
I teraz pokażę Wam, co mam. Co też kupiłam jakiś czas temu i jeszcze tego nie używałam. Dobra, teraz tutaj musimy nalać wody. To nam daje taką parę przed pielęgnacją. A chcemy sobie oczyścić właśnie dzisiaj skórę, to znaczy ja chcę. Chcę sobie otworzyć pory, bo właśnie będziemy sobie usuwać wągry z nosa. I mam coś z TikToka. Nazywa się Labena. To jest taki bardzo mocny specyfik na wągry. W opakowaniu mamy od razu takie jakby plasterki, które na to nakładamy. Takie normalne plasterki na mnie nie działają za bardzo, bo nie mam jakoś wielu tych wągrów i po prostu trudno, trudno wyłapać, no ale to podobno jest bardzo silne. Więc zobaczymy. Przeczytam Wam trochę, jak działa taka parówka na twarz. Parówka do twarzy to pewnego rodzaju sauna do twarzy. Polega ona na wykorzystaniu właściwości pary wodnej. Otóż gorąca woda parując ogrzewa skórę. W ten sposób rozszerzają się pory, a znajdujący się w nich łój, sebum i zanieczyszczenia stają się płynne. Parówka sama w sobie doskonale oczyszcza skórę, ponieważ otwiera pory i eliminuje z nich sebum. Warto po niej wykorzystać inne zabiegi, szczególnie zaleca się peeling mechaniczny lub enzymatyczny, maseczki. Najlepiej sprawdzają się te o właściwościach oczyszczających lub oczyszczanie manualne. No i ja właśnie robię oczyszczanie nosa. Zdejmujemy. No trochę niezbyt, ale dobra, czy tutaj coś wyszło? Trochę wyszło jakichś takich małych, nie miałam też jakichś takich wielkich. Nie wiem, może też dużo włosów po prostu wyszło. I don't know, zmyjemy to. Stwierdziłam, że skoro jesteśmy już tak blisko, to może ogolimy sobie twarz. Ogolę sobie twarz na olejek. Ja bardzo lubię w ogóle ten olejek z Kiehl'sa. Ale w ogóle to jest taki produkt, który ratuje mnie zawsze. Jak mam jakiś problem z cerą. No i trochę zeszło. Wydaje mi się, że na takiej ogolonej skórze podkład wygląda lepiej, bo jest taki bardziej smooth, nie osadza się na tych włoskach. Ja lubię sobie tak raz w miesiącu zrobić coś takiego. I nakładam sobie taką algową maseczkę. To jest taka maska nawilżająca, więc na pewno się przyda.
Jedwabna poduszka musi być. <laughs> Koniuś jak sobie siedzi. No co, piękny piesku. A to jest taka specjalna poduszka, która jest zawsze zimna z każdej strony i ma taki fajny kształt, że fajnie można się właśnie na niej położyć, więc ją lubimy. Mam taki spray lawendowy z The Body Shop i to jest taki spray na poduszkę, więc też, żeby nie przesadzić, ale takie 3 pompeczki. Wspaniale. Aż się nie mogę doczekać, aż tu wrócę. Dobra, zabieramy się za włosy. Musimy je oczywiście wysuszyć, bo mam włosy doczepiane i takich włosów nie zostawiamy na wyschnięcie samym sobie. Niestety. Mogą się po prostu zniszczyć, dlatego trzeba suszyć z odpowiednią ochroną. Używam zawsze tego. Jeżeli macie puszące się włosy, no to to jest rewelacja. To jest aktywowane przez ciepło, więc musicie potem wysuszyć włosy, bo inaczej nic wam to nie da. Nie za bardzo wiedziałam, jak to zawiązać, więc po prostu stwierdziłam, że zaufam swojej intuicji. Tutaj zawiązałam tą kość na górze. Tutaj dwie takie po bokach. No, nie wiem, czy to wyjdzie. Zobaczmy rano.
Nie no, totalna porażka. Ja już widzę, że to jest porażka. Ale dobrze, rozpuśćmy to. No, chociaż końcówka nie jest zła. Czy uda mi się to jakoś uratować? Zdecydowanie trzeba to dopracować, ale ma to swój potencjał. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga. Pa, pa! Czekajcie na vlogmasy.